Pięć najbardziej sexy znaków zodiaku. W piątym miejscu mamy wagę, która jest władczyni piękna i wdzięku. Wie, jak się uśmiechnąć, jak filtrnąć, jak cię zakokietować, by przyciągnąć twoją uwagę. To jest połączenie piękna i klasy i ludzie chcą z nią siedzieć, bo czują się przy niej wyjątkowi. W tym miejscu mamy ryby, które są dosłownie uwodzicielami dusz, są delikatne, ale marzycielskie, przyciągają uwagę, e, przyciąga ludzi, którzy chcą się w niej zagubić. To jest takie połączenie romantyzmu i tajemniczości, które przyciąga innych. W trzecim miejscu mamy byka, którego seksapil płynie z jego zmysłowości, czyli z jego dotyku, spojrzenia, z jego ciała. Lubi przyjemność i umie ją dawać. Tak naprawdę nie musi robić nic i jest naturalnym uwodzicielem, po prostu takim, jakim jest. Ma niesamowitą aurę, która przyciąga innych. W drugim miejscu mamy skorpiona, który z czystą intensywnością jest seksapilem w czystej postaci. Nawet jedno jego spojrzenie może się rozbroić na łopatki. Tajemniczy, hipnotyzujący. Często nie musi się starać, ponieważ i tak przyciąga ludzi jak magnes. W pierwszym miejscu mamy lwa, który promieniuje pewnością siebie, dumą oraz charyzmą. Jak tylko wejdzie do jakiegoś pomieszczenia, to ludzie obracają się, bo widzą ten blask i to światło, które od niego bije. Każdy jego gest i spojrzenie jest zauważane i on bardzo dobrze wie i wykorzystuje to, jak robić na kimś wrażenie.